I believe in you, you believe in me.
Podróż z dzieckiem potrafi być przygodą, zanim jeszcze się zacznie. Tak się składa, że moi dzisiejsi goście, Ania i Maciek, mają w tej kwestii duże doświadczenie. Witam Was serdecznie.
Cześć.
Witamy.
Słuchajcie, często z dziećmi podróżujecie, prawda?
Tak.
No staramy się jak najczęściej.
Wszędzie.
Zabieracie je ze sobą. Jak to jest? Rzeczywiście trzeba zabierać tyle rzeczy na podróże i te dalekie, i bliskie?
Oj tak, mamy, tak, mamy duży samochód i cały, jeszcze trochę <laughs> będziemy mieli tira.
Dokładnie.
Wasze dzieci mają sześć lat, a Melka jedenaście miesięcy.
I, i jedenaście Wiktor. Tak, jedenaście miesięcy właśnie zasnął sobie kulturalnie.
jedenaście miesięcy. Wiktor śpi sobie słodko, niech śpi, a my tu sobie gadu-gadu w tym czasie.
Dobra.
Przedstawiam wam naszą fajną zabawkę. Koło, które kręci się tak, jak zaraz zobaczycie. Ono pomoże nam rozmawiać, wyznaczy nam zadania albo pytania.
Dobra.
Zaczynamy od pytania.
Mhm.
Zechcecie wylosować? Maciek, może ty, jako odważny mężczyzna.
Proszę bardzo. Kłopotliwy szkrab w podróży. Jak sobie radzicie? Jakie są wasze sposoby na uspokojenie płaczącego dziecka w podróży? Auto uspokaja dzieci. Bo sama praca silnika, drgawki fotelika uspokajają dziecko.
Po szpitalu pierwsze co to z dzieckiem do samochodu. Dziecko jedzie do domu, tak?
I dziecko bardzo chętnie zasypia.
Staramy się zawsze jeździć w nocy, ponieważ to jest pora, kiedy dzieci śpią i jest nam dużo łatwiej wyruszyć.
Mhm.
I na przykład tak jak jechaliśmy w wakacje nad morze, to jechaliśmy, która to była, dwunasta w nocy?
No ruszyliśmy koło dwunastej i
Dzieci w każdym razie jeszcze nie spały, zasnęły nam centralnie, tylko wyjechaliśmy z domu, ciach, odcięcie, obudziły się w, nad morzem.
Mhm.
A Amela przeszczęśliwa, woda w ogóle, high life, <laughs> tylko mówię trochę wcześniej.
I od razu do wody.
I od razu do wody.
I od razu do wody.
Takie
piąta rano.
Wzięła tatę pod rękę, tak.
przeniesienie się w czasie. I na pewno wybrałam twoją ulubioną kategorię pod tytułem Wyzwanie. Napiszcie proszę na kartce, gdzie najchętniej wyjechałby wasz partner następnym razem. Trzy, cztery. Przeczytaj proszę, Aniu, co napisałaś?
Góry?
Góry.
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 <laughs> I to się zgadza.
Słuchajcie, jedziecie w jedno miejsce. To są góry za granicą, czy nasze polskie?
Nie, u, na nasze polskie.
Podejrzewam, że to będą nasze polskie e, góry. Pewnie będą dopiero...
Mhm. Bieszczady, Tatry.
E, podejrzewam, że na pewno będzie to Zakopane.
Najlepsze miejsce w Polsce do, dla rodziców z małymi dziećmi.
No na pewno tam, w lecie, gdzie jest woda, tak? Dzieci uwielbiają wodę, plażę.
Nad morzem jest bardzo fajnie, tyle, że jesteś jakby uwięziony z dzieckiem. Cały czas musisz iść z dzieckiem. Tak jak my w przyszłym roku wyjedziemy, to już Wiktor chodzi, to myślę, że będziemy cały czas nad wodą, a w tym roku siedzieliśmy praktycznie w namiocie, <laughs> tak?
Mhm.
Namiot był termiczny, specjalnie przystosowany do tego, że jest różnica temperatur.
Była temperatura trzydzieści stopni, to maluszek miał w namiocie piętnaście i mógł wtedy wytrzymać e, dłużej po prostu na tej plaży.
Bo ja nawet zmarzłam w tym namiocie. <laughs>
Były takie momenty, tak.
Tak, był taki moment i zamienialiśmy się, ja szłam pływać z Amelią, Maciej siedział z małym.
Macie pięć sekund na to, żeby wymienić trzy najważniejsze rzeczy, które zabierzecie w podróż. Nie ściągajcie, proszę Państwa.
Mm.
Może nie będzie widać.
Pokaż wyżej. Uwaga, czytam.
P S trzy chusteczki higieniczne i dzieci.
A Maciek? <laughs>
Apteczka, higiena i posiłek.
Bardzo mi się podoba, nie zapomnijmy o dzieciach. Czyli tak, zabieramy dzieci, zabieramy dokumenty i pieniądze i zarywa- zabieramy jakieś elektroniczne
Chusteczki, tak.
Tak.
rozrywki. A jaka jest twoja ulubiona zabawka, Amelko, którą zabierasz do samochodu?
Kłapouszek.
Kłapouszek.
Kłapouszek, niezmiennie, wszędzie, i do spania, i do samochodu.
Mhm.
A co on potrafi robić?
Tak. No akurat zawsze ze mną się przytula.
Przytula się to. Tak, tak, tak.
Maciej, a ty co napisałeś?
E, ja napisałem apteczkę.
Tak.
No i posiłek na drogę. Przede wszystkim.
Jak byliśmy na Mazurach, powiedz, to, to mieliśmy i kotlety ze sobą. <laughs>
Aha.
No tak.
Kiedyś się jajka gotowało pewnie.
No, no to mniej więcej, bo teściowa z nami jechała.
Ale to jakieś goto- gotowe kanapki, jakieś...
To dla teściowej był posiłek, nie dla dzieci.
Nie, dla wszystkich.
No tak, tak, no to wtedy już i w termosie i kawa, i herbata była, tak.
I w termosie kawa i herbata, tak full option, no.
Mhm. A gdzie się, powiedzcie, zatrzymujecie?
No wiadomo.
Na, przy stacjach benzynowych, gdzie jest miejsce na y, ułożenie tych rzeczy?
No właśnie to zależy też od sytuacji, bo jeżeli jedziemy autostradą, a jedzie się tam około dwóch godzin, nie ma możliwości zjechania ani postoju, to państwo z tyłu mają stoły w fotelach, więc
Mhm.
No.
sobie rozkładają i mogą się posiłkować.
Bardzo pojemny i wielofunkcyjny ten wasz
Mm.
Tak, tak.
samochód.
No a kierowca ma no, przednie siedzenie puste, no i też tam sobie musi jakoś dać radę, więc zależy od sytuacji po prostu.
Nie marudź, masz najwięcej miejsca. <laughs>
<laughs> Zależy od sytuacji.
Ja już nie patrzę, bo będzie znowu wyzwanie.
Jest na poważnie, proszę Państwa.
Uh.
Technologia, tablet, telefon.
Mhm.
Czy zapewni spokój? Korzystacie z tego w podróży?
Co my myślimy?
To znaczy...
Telefon w podróży no jest używany. Są używane jakieś tam bajki, które ogląda mały, mała, ale to nie działa długo, bo to się nudzi, po prostu im się to nudzi. Ja na przykład z Amelą wolę się bawić w zgadywanki, wyzwania. E, bardziej chodzi o małego, że tam lecą te melodyjki uspokajające. Bardziej się staramy to przerzucić na kołysanki, na muzykę relaksacyjną, niż e, stricte na...
Mhm. Na muzykę niż na film i gry.
Tak, tak.
Mhm. Słuchajcie, mamy posiłek. Nasza pomocnica coś niesie, ale chyba nie nam.
Proszę bardzo.
Co zrobiłaś,
Tam jest
Chyba jakieś lody.
Amelcia?
impreza.
Lody.
Lody, w jakim smaku?
E, to jest taki malinowy bardziej. To jest taki czekoladowy. Tu też taki czekoladowy z posypką, bo tam była taka posypka.
Mhm.
A tutaj jest taki kolorowy truskawkowo. Tak, tak.
Pistacjowy. O, wiedziałam, moje ulubione.
Jak w waszym przypadku wygląda higiena? O tym jeszcze nie rozmawialiśmy.
Mhm. Jeżeli jest potrzeba umycia rąk porządnie i tam buzi, to zatrzymujemy się na stacji benzynowej. Jakaś taka stacja była, nie wiem, gdzieś na Mazurach, jakaś tak cia- ciemno, ciasno.
Mhm.
Mhm.
<laughs> I żeśmy poszli, ona chciała siku, no to idziemy siku. Otwierają, otwieramy drzwi, a tam pełno liści. <laughs> A ona to mnie mówi, że ona to siku zrobić
Mhm.
Jak z horroru.
nie będzie. No.
Dziękuję wam bardzo za wizytę.
O, dziękuję.
Było naprawdę uroczo i chętnie was przytulę zaraz po,
Dziękujemy.
Chodź się tulić.
<laughs> po nagraniu. Tak, potulimy się. Podróż z dziećmi to niezwykła przygoda. I to, że jest to bardzo skomplikowane wydarzenie logistyczne, nie powinno nas odstraszać od tego, żeby podróżować z dziećmi. Róbmy to, zabierajmy dzieci w podróże dalekie, bliskie. Możemy wtedy wiele się o nich dowiedzieć, one o nas. I pamiętajcie, że już niedługo one nie będą chciały z nami podróżować.
I believe in you, you believe in me.
Szumi mi w uchu bardzo, to chyba od tej wody morskiej.
No ja mówię, jeszcze dwoje dzieci zrobimy tak, żeby zobaczyć, czy też będą trzeć za ucho.
Mhm.
Słuchajcie, no każdy lubi się przytulać. Zaopiekuj się proszę kulami. Jeszcze, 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 jeszcze. Szumi mi w uchu, szumi mi w uchu. Chyba bateria mi się w uchu wyczerpała.
Y.
A szkoda, bo byśmy załatwili wszystko za jednym zamachem.
Różowy.
Odbijasz tą piłeczkę coś do mnie.